No tutaj wspomniałem o tym kurniku, że po prostu ku-, kury nie są w stanie zobaczyć, co jest poza klatką. I my tak samo nam się wydaje, że, że żyjemy yy, wolni niby. No mamy tą niby wolność, ale tak naprawdę nasze zmysły ograniczają naszą percepcję i, i, i choćby wzrok nasz jest ograniczony. My widzimy tylko jakby bardzo mały procent tego promieniowania świetlnego i tego światła białego i, i, i mamy tak skonstruowany nasz procesorek, który przetwarza i wyświetla nam pewne częstotliwości i my nie widzimy na przykład podczer-, podczerwieni, światła podczerwieniu, jak to ma miejsce na przykład u zwierząt. Zwierzęta, owady mają często lepsze postrzeganie niż my, lepsze odczuwanie. Te zmysły mają bardziej wyostrzone i widzą w nocy, widzą często jakieś energie, których my na co dzień nie dostrzegamy, ale są osoby, wiemy, które widzą jakieś aury. Na przykład dzieci małe mają. Ja to wiem po swojej córce, że moja córka jak była dzieckiem, to, to mi opowiadała, jak wyglądają anioły, że widzi, że przychodzą do niej różne istoty i że na przykład widzi jakieś kule świetlne, energetyczne, które latają wokół na przykład mnie. No ale to się skończyło. Do siódmego roku taką emanowała sensytywnością, że, że jeszcze ja się pytałem jej, no to ona mi opo- opowiadała, ona sama o tym nie mówiła, ale ja musiałem po prostu jakby ten wątek poruszyć, bo dla niej to było coś normalnego, bo w tym wieku jej się wydawało, że to każdy tak samo widzi, więc rozmawiacie ze swoimi dziećmi i one mogą wam wiele ciekawych rzeczy poinformować, powiedzieć. Często się zdarza, że mnóstwo filmów było nagranych na ten temat, gdzie dzieci rozmawiają z jakimiś istotami, no bo one widzą duchy.